Pam, porom, pam, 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 pam. Czołem, kurwie, tu Zdun, a to już dawno przeminęły. Ale już teraz wracają growe wysrywy, Grimgrimoire Edition. Kocham, w cudzysłowiu, kocham gry wanilki. A, Grimgrimoire to jest remaster gierki z P S dwa o tym samym tytule, tu się nazywa Once More bodajże, teraz nie pamiętam, bo mam, miałem z wami trochę przerwy, trochę gierek skończyłem w międzyczasie. Behemoth przy okazji się chce z wami przywitać. Nieważne. W każdym razie, wracając już do gierki, miałem okazję ograć tego o dziwo R T S-a, ale o samej grze oraz całej tej otoczce, jeżeli chodzi o, o, samą, o samych twórców oraz samą ten, ten, to studio, które tworzyło tą grę za chwilę. Miałem ją okazję ograć na premierę, troszeczkę mi zajęło czasu, żeby się z wami spotkać. No niestety, jakoś ostatnio nie miałem weny chyba, żeby się nagrywać swój ryj głupi i, i wolałem gdzieś tam sobie po prostu pograć z wami z ekipą, więc, więc wszystkich was serdecznie pozdrawiam, najbardziej pozdrawiam w tej chwili na pewno. Standardowo Adama oraz całą ekipę z Para Evo oraz wszystkich bijatykowych maniaków, hej, oraz nowego kompadre do koopów, czyli Kalwę, z którym męczę Monster Huntera, hej. Wracając do tematu Grimgrimoire Once More, jest to przedstawiciel konsolowych R T S-ów. Kurwa, jeżeli można tak nazwać, że są tacy przedstawiciele, to to na pewno jest. Od firmy, która jest taka charakterystyczna. To chyba ich pierwszy twór konsolowy, który ja przynajmniej grałem, ale na P S dwa jeszcze, ale, ale chyba ich jeden z pierwszych twórów, bądź pierwszy twór, który charakteryzuje się, ich gry charakteryzują się jednym. Oni mega, mega nie zamykają się w jakimś dziale. Oni mieszają konwencjami i kiedy ich pierwsza gra Grimgrimoire jest R T S-em pomieszaniem z visual novel, który mi się podoba, a nienawidzę visual novel, ale o czym zaraz. Tak, jego następny produkt Odin Sphere jest to pomieszanie Metroidvanii, R P G i platformera. Kolejny ich produkt był typowym slasherem z elementami roguelike, po czym kurwa wylądowali z beat'em upem pomieszanym z hack and slashem i pomieszanym z action R P G, aby ostatnio zrobić grę, której ja jeszcze nie grałem, która jest visual novelą, tr-, yy, Tower Defense'em i chuj wie czy tam jeszcze. No w każdym razie ja jestem kupiony i gra mi po, po, przez parę aspektów. Pierwszym aspektem niewątpliwie jest magiczna, piękna, cudowna, zajebista, jedyna w swoim rodzaju rysowana oprawa graficzna. To, co oni robią z dwa D, to jest po prostu w chuj mistrzostwo świata. Ten design art, ten taki soczysty, kurwa, taki... Mm, oglądasz to i myślisz, kurwa, jacy oni mają łeb, jaki oni mają, kurwa, rysowników, jak to wygląda i ja pierdolę, nie? I tak to wygląda nadal po latach, bo ta gierka ma z dwadzieścia lat, coś plus minus. Nie pamiętam, kiedy ona wyszła, więc tak strzelam pirat drzwi, chuj tam, czy mam rację, czy nie, no, pod dwadzieścia lat ma.
I ten leniwy, nie leniwy remaster, bo powiem o zmianach niedługo, jest przedstaw-, dalej wygląda obłędnie, chociaż graficznie wiele nie zmienili, pewnie podrzucili pod H D, a kiedyś były telewizory z dupą, ale to wygląda tak samo dobrze, jak to wygląda. No. E, czym to jest, o co w tym chodzi i na chuj ja się tak jaram? Bo się jaram. Jaram się każdą grą, jak mówiłem, przez ten design art, ale przede wszystkim oni potrafią tak wymieszać konwencjami, że ta konwencja jest smaczna. W tym wypadku wzięli na warsztat coś, co nie, nie ma prawa bytu, czyli R T S-a w wersji konsolowej. Em, cała ta historia to jest właśnie, jak powiedziałem wcześniej, coś, pomieszanie dwóch gatunków. Jest to R T S oraz visual... Visual... Trudno mi to przez gardło przychodzi, bo nienawidzę visual noveli. I visual novel. Visual novel jest na tyle uproszczony, że to są tak naprawdę przerywniki pomiędzy poszczególnymi chapterami, które są już R T S-em. Te przerywniki, em, opowiadają historię młodej dziewczyny, która wstępuje do, em, do tego, e, do szkoły magii i czaroksięstwa, ale to nie jest żaden Hogwart, to jest Hogwart, ale w wykonaniu japońskim. Tam każdy czarodziej to są kurwa na przykład diabeł, kurwa jakiś e, typowy Gandalf, kurwa, który wygląda jak Gandalf szary, a magia to nekromancja, demony i chuj wie co jeszcze. Oczywiście w japońskim sosie, więc wszystko jest lekko podane, to nie jest mroczna gra typu Diabolo, Pomidoro, które teraz ogrywam. Jest to wszystko takie japońskie, smaczne, ręcznie rysowane i bym to nazwał, kurwa, pedalsko, homoseksualnie śliczne. E, historia ta opowiada właśnie o tej młodej dziewczynie, która wstępuje do magii, by się jej uczyć i aby w siedem dni, w siedem dni, bo gra trwa tydzień, stać się najlepszym czarodziejem na świecie. Jak to zrobi tak w krótkim czasie? O tym dowiecie się w bardzo ciekawie przedstawionej fabule w formie całkowicie e, zdubbingowanej, nie no, że, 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 że nie napisy, tylko jest, napierają głosiki e, wersji. E, historii, która jest ciekawa. Ona, ona nie ma gdzieś tam, e, no ona jest bardzo ciekawa przez to, że jest japońsko zwichrowana i ma parę zwrotów akcji. E, ma dwadzieścia chapterów bodajże jest, coś takiego. Może dwadzieścia parę. Teraz nie pamiętam, bo naprawdę parę miesięcy grałem temu, więc ja to mówię już tak troszeczkę, troszeczkę na odpierdol, bo, bo już nie jestem na świeżo z tą gierką, więc też to mogę się pomylić. W każdym razie, fabuła tej gry jest jak najbardziej na plus. Mamy tutaj wszelakie, jak mówiłem, jest parę szkół magii, które uczymy się w trakcie przechodzenia fabuły. Jest to na przykład e, natura, w której mamy wróżki, kurwa, chuje, muje, dzikie węże, e, te jednorożce, kurwa, i inne piękne, kurwa, pierdząco słodkie rzeczy, jeżeli chodzi o fantasy. Są undeadzi, czyli nekromancja, czyli jakieś szkielety, demony, chuje, muje, dzikie węże. Jest czarnoksięstwo, gdzie są smoki, inne chuje, muje. Jest alchemia, gdzie są, kurwa, cyborgi, rycerze i tak dalej. Cyborgi, tfu, cyborgi, roboty i chuje muje, dzikie węże, jakieś gluty i chuj wie co. I tam jest jak papier, kamień, nożyce. One wszystkie na siebie oddziałują, gdzie na przykład ym, nekromancji, że na przykład y, automatycznie nekromancja wygra z tą naturą i ich na kurwi. Tak wpadnie, kurwa, demony i rozpierdolą nekromancję i to tak się, kurwa, w całej tej grze mieli. I trzeba odpowiednio do, dopasowywać swój, bo masz dostęp do tych wszystkich szkół, dopasowywać swoje możliwości pod to, co kim gra przeciwnik dany. W formie, jak widzicie, pięknie rysowanej dwa D, gdzie my widzimy tak naprawdę całą tą ekipę pod jakimiś takimi kurwa schodkami, windami, chuje, muje, takie tam rzeczy i przechodzimy tymi jednostkami. Na samym początku rozryw-, rozgrywki em, mamy kryształ surowców, jak w standardowym R T S-ie, gdzie takie kurwa jakieś nasze mopki typu glutki, kurwa goblinki twoje stare, biegają, kurwa, wysysają energię z tej many, dają ci do domku i z tego domku możesz budować nowe domki, w których budujesz kurwa jednostki, które je ulepszasz i napierdalasz przeciwników. Sama ta gra potrafi brać w kość, jest w taktycznym takim dosyć mocnym czasem i, i dosyć za mocnym, bo, bo, bo jeżeli nie podejdziesz, to odpowiednio, nie, odpowiednio taktycznie nie podejdziesz, to bardzo szybko przegrasz w tej grze. Teraz właśnie z tyłu widzę, że jakieś kurwa ruszam jakimiś smokami, kurwa na coś, no w każdym razie, w każdym razie dzieje się, jeżeli chodzi o tą taktykę. Co dodano, bo ta, ta gra jest jaka była na P S dwa, ale co dodano? Dodano przede wszystkim, i to jest bardzo istotne, przyspieszenie czasu. Przez co już na przykład smoki nie idą tak i to nie trwa wszystko godzinę, tylko kurwa dwadzieścia minut skondensowane. Jak gdzieś się nie dzieje, to możesz przyspieszyć czas, szybciej też surowce się zbierze, oni też tam szybciej chodzą do ciebie, przychodzą, a ty możesz zapierdać, na przykład smok bardzo wolno kroczy, a ty tym przyspieszeniem sprawia, że on już tak chodzi, oni też szybko idą. No, generalnie się dzieje. Na mapce, na mapce oczywiście standardowo patrzysz, co się dzieje na ekranie, żebyś wiedział, gdzie są przeciwnicy, gdzie jesteś ty i, i gdzie się tam napierdalacie. No to standardowy R T S z piękną, jak widzicie, rysowaną grafiką, z bardzo ciekawie przedstawioną fabułą. Muzycznie jest tak fantasy, wesoło, kurwa, podrygiwania, nie ma, ani jeden kawałek po tych miesiącach nie pamiętam, ani jednego kawałka, ani jeden kawałek mi nie przeszkadzał, mi nie irytował, więc jak najbardziej zrobiło to swoją robotę. Nie przeszkadza mi to, kurwa, ja uważam, że, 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 że do O S T nie ma co się, co się, coś, co się dorzucić. Co natomiast jest dla, kurwa, trofalnych dziwek, jak ty, kalwa. Ta gra po przejściu gry automatycznie wpada platyna. No jestem zajebisty i zdobyłem w niej platynę, po prostu ją przechodząc, więc ym, dla wszystkich onanistów, ym, trofikarzy trofalnych dziwek po piętnastu godzinach, bo tyle ta gra więcej zajmuje, wpada wam platynowy pucharek, więc jeżeli ym, robi wam w miarę to, co tutaj widzicie oraz słyszycie ode mnie, plus jesteście trofealnymi dziwkami, to jest gra dla was, bo wbijecie po prostu platynę, w-, grając w bardzo przyjemną grę. Em, tak naprawdę nie grałem za dużo R T S-ów na konsolach, bo takowe nie istnieją za bardzo. No są tam pojedyncze sztuki, więc nie mam porównania, nie potrafię tego jednoznacznie porównać do innych gier. Po prostu jest to kolejna, a właściwie pierwsza, ale kolejna zajebista gierka od Vanillaware. Studia, które swoją niszą rozpierdala system i dla takich jak ja tworzy gierki, które nie są kurwa mainstreamem absolutnie, ale są na pewno em, gdzieś tam Tytułami, które mogą zapaść w pamięci, które cieszą wizualnie i two, takie, kurwa, łechcą twoje, kurwa, migdałki hipsterstwa growego, nie? I to tak to działa, kurwa. I, i ta o, pomieszanie tej oprawy, tej, tej, tej grafiki, tego gameplayu, który jest zawsze oryginalnie dobry, bo on nawet jak jest sztampowy i jest pomieszany z paroma różnymi, tak sobie myślisz, grając na przykład w Grimgrimoire, albo grając w Dragon's Crown, albo grając w Odin Sphere, albo Muramasa, tak sobie myślisz, kurwa, jak oni to zajebiście połączyli. Tak te, te parę gatunków w jeden, tworząc taką niesamowitą całość miszmaszu gatunkowego i sprawiając, że ta gra jest dobra. Grimgrimoire jest po prostu dobrą grą. I jest ona godna polecenia dla każdego, który siedzi i czasami wymaga czegoś innego od gierek, aniżeli triple A, Ubisoft i A to the game. W każdym bądź razie, jeśli to, co jest zrozumiałe, ale czasami nie, jest zrozumiałe to, co do was pierdolę, a trochę powiedziałem o tej grze chyba. I, i lubicie taktyczne wyzwania, R T S-y, piękną oprawę rysowaną graficznie, to jest tytuł dla was. I ja wam go serdecznie, zdrowo i kurwa michałkowo stojąco polecam. Ym, oceniając jakoś tak chujowo, literkowo, cyfrowo, ocenię go na takie mocne osiem, bo to, ale mówiąc dzisiaj, już nie mówiąc o tym, że nie graliście, bądź graliście ocena P S dwa, czy to tak, czy to nie, to jest gra warta osiem i warta tych pieniędzy wydanych na nią, tak? Bo jest to po prostu bardzo dobra gra od Vanillaware. Jeśli gry lubicie Odin Sphere, Dragon's Crown, Muramasa, to trzecie, thirteen Sentinels, którego ja jeszcze nie grałem, na pewno Grimgrimoire też wam przypadnie do gustu i musicie to zaopatrzyć. Tym bardziej, że no nie, ona jest dosyć droga, ale chuj z tym. Warto, po prostu warto. Jest tutaj sporo kontentu postgame'owego samej gry, samej w sobie. Jest sporo kombinowania z tymi klasami, sobie ulepszasz tam skille, potem drzewka też jest nowość. Tego wcześniej nie było na P S dwa, są drzewka, które ulepszają twoje jednostki. Troszeczkę, żeby też ułatwić, bo ona na P S dwa była cholernie żmudna i trudna, a mi to nie przeszkadzało w ogóle w tamtych czasach. Eee, to tyle, jeżeli chodzi o samo Grimgrimoire Once More. W tej chwili chciałbym wam serdecznie grę polecić i, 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 i mówię ok, bo, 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 bo czy się dowiedzieliście z niej, czy warto, warto w nią wejść, czy nie. Zależy od was, bo na pewno się nie dowiedzieliście, bo nie możecie patrzeć na mój ryj, więc nawet tego nie, nie oglądacie, kurwa. Ale to już jest nieważne. Chciałbym z tej strony serdecznie powiedzieć, co tam dalej, bo generalnie skończyłem parę gierek, parę gierek od czasu ostatnich wysrywów i na pewno gdzieś na dniach pojawi się recenzja, moja wysryw. To recenzja to trudno kurwa nazwać, to co, co ja tu tworzę. Chujowo tworzę. Swoją drogą, no nieważne, ktokolwiek mnie jeszcze ogląda, to, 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 to pozdrawiam serdecznie.
Na pewno będzie recenzja paru sztosów, które potem ogrywałem, na przykład Cruel King and the coś tam Princess, the Princess and the coś tam Cruel King. W każdym razie bardzo piękny dwa D J R P G. Potem będzie fanfary, coś co jeżeli oglądacie moje streamy widzieliście, skończyłem w miesiąc czasu Final Fantasy jeden do sześć, czyli Pixel Remaster. Kurwa, kurwa, kurwa. Yy, tak, to, to, to mnie mocno zajarało. Potem na pewno zobaczycie recenzję, mam nadzieję Street Fightera sześć, chociaż o bijatyka chuja wiem. Ale zrecenzuję wam, spróbuję przynajmniej pierwszy raz pierdolnąć recenzję bijatyki. Myślę, że później jeszcze dojdzie recenzja um, Diablo cztery, w które gram. Zobaczymy. No i od za tydzień święto narodowe, Bogu rodzico, finalowa dziewico. No w każdym razie Final Fantasy szesnaście nadchodzi wielkimi krokami, czy tego chcecie, czy nie, kurwy bez szkoły. Będę kurwa grał i będę się jarał, kurwa, tak. Święto narodowe nadchodzi, panie i panowie. W każdym bądź razie tyle miałem wam do powiedzenia na ten moment. Pozdrawiam was jeszcze tych, co wcześniej oraz wszystkich moich oglądających i nieoglądających, hejterów i, i, i loverów i kurwa przyjaciół i wrogów. Naraż paranerdy, dzięki wielkie za uwagę i hołk kurwa.